Cześć, jestem L1GHT i witam was w Wild West. No to jesteśmy już po intrze. Dzisiaj pokażę wam, jakie są rudy w całym Wild West. I w ogóle, no, jakie są rudy, jakie są kilofy, jakie trzeba tiery do nich i tak dalej. Więc na tą okazję kupię sobie kilof tieru pierwszego, tylko najpierw sobie założę jeszcze ten. Kupię sobie tier, nie tier, tylko kilof tieru pierwszego, żeby wam móc pokazać jak... Czekajcie, tylko tego zabiję. Dobra. Idę sobie kupić kilof. On jest tutaj za 0. I będę wam pokazywał, jakie trzeba mieć te. No, jaki trzeba mieć kilof do wykopania, jakiej rudy. To widzimy się przy pierwszej rudzie. Pierwszą rudą, jaką możecie spotkać w tej grze, jest oczywiście węgiel. Węgiel możecie wykopać nawet pierwszym kilofem, już wam zaprezentuję. Możecie wykopać nawet pierwszym kilofem i on się kopie dosyć szybko, jak na taki kilof. Za jeden węgiel, jak sprzedacie jeden węgiel, dostaniecie 15 dolarów. No i przechodzimy do już drugiej rudy. Dobra, kolejną rudą jest koper. I koper można wykopać nawet pierwszym kilofem, tak samo jak węgiel. I on się kopie tak samo jak węgiel, więc no, jak mówiłem, dosyć szybko, więc za jeden koper dostajecie 20, nie 15, więc no bardziej się go opłaca kopać od węgla. Widzimy się już w kolejnej rudzie. Kolejna ruda była tuż obok kopera, czy jak to tam się mówi. Tutaj jest koper, a tutaj musiałem podejść i tutaj jest, uwaga, żelazo. Wiem, że nie wygląda, ale tak to jest żelazo. Do żelaza potrzebujecie tier trzeci kilofa, żeby go w ogóle wykopać. Więc ja sobie wykopię tierem piątym. Nawet szybko się kopie, bo tylko 4 uderzenia. A za jedno takie żelazo możecie to sprzedać za 35, czyli o 15 więcej od kopera. A to jest tak blisko. Tak blisko. Dobra. Widzimy się w kolejnej rudzie. Kolejna ruda była tuż obok, a tą rudą jest zinc. Zinc czy zinc, nie wiem, jak to się mówi, ale okej. Do tej rudy potrzebujecie tier drugi. Ja sobie oczywiście wykopię tierem piątym. Nie będę kupował szóstego tieru, bo po prostu nie potrzeba, bo tierem piątym można i tak wykopać wszystko. A za zinc dostajecie, uwaga, 30, czyli o 5 mniej od irona, a iron się wydobywa tierem trzecim. Okej, no to już idziemy do kolejnej rudy. Przez kolejną rudę musiałem się zrespić w Tribal Village, właśnie to robię. I wzywamy mojego pięknego konia. Jesteś? Dobra, jedziemy tutaj. Jedziemy, uwaga, Silver Hill. Do Silver Hill jedziemy, bo tam jest nasza kolejna ruda. Tutaj jelonek nie będę zabijał. Hej, jelonek. No czemu ode mnie uciekasz? Dobra. Tutaj mamy naszą kolejną rudę, którą już się kopie tierem, uwaga, czwartym. Tier czwarty, no, w miarę sam zarabiałem na najwięcej chyba na kopaniu, a to będzie ruda w następnej rudzie. <laughs> No, ruda w następnej rudzie. Ruda w następnym cięciu, po cięciu, tak. I z tej rudy już możecie dostać rubin albo emerald. W sumie z zynku możecie dostać rubin, ale chyba nie emerald, więc już przechodzimy do kolejnej rudy. Dobra, kolejna ruda jest w Puerto Dorado. Tutaj się respimy, respimy sobie konia. Respimy sobie konia. Dobra, mamy zrespionego konia, jedziemy tutaj. Nie, nie w tą stronę, w tą stronę. I kolejna, i już ostatnia w sumie ruda. W sumie zaraz zobaczycie, co to jest.
Tak, was proszę jeszcze, żebyście zostawili suba z dzwoneczkiem i lajka, bo to mi bardzo pomoże i zmotywuje do robienia kolejnych filmów z Wild West. Tak tylko mówię. Ale okej. Jesteśmy już w... Jak to się nazywa? The Quarry. Quarry, Quarry. O nie! No to mamy naszego koleżkę. Ale jego już muszę zabić. Niestety. Kto nie chce patrzeć, niech nie patrzy. No, do widzenia, koleżko. Kolejną rudą i najlepszą rudą w grze, bo aż od... Tego się chyba nie spodziewałem. Czekajcie, nie, to jest... Tak, to jest chyba najbardziej opłacalna ruda w grze, ale od trzeciego tieru. Tego się nie spodziewałem. Myślałem zawsze, że od piątego, ale okej. Ją się bardzo wolno kopie, nawet kilofem z tieru piątego już wam pokazuję. Kopie się tylko po 13, więc to jest bardzo, bardzo mało. Jeden limestone, jeśli się nie mylę, kosztuje 30, ale zobaczymy. Nie, 40, czyli bardzo dobra cena. Ale sam limestone nie jest jakoś w sobie taki bardzo fajny i drogi. No, super koniu. Padaczki dostałeś. Tylko w limestone'ie jest fajne to, że z limestone'a dropi mega dużo emeraldów. Nie, ten koń jest jakiś... Ja muszę go sprzedać i kupić nowego. No, jak już mówiłem, limestone nie jest taki drogi i fajny, ale w limestone jest fajne to, że z niego wypada masywna ilość emeraldów. Naprawdę, jak 10 wykopiecie limestone'ów, to będziecie mieli na pewno już jeden emerald, a jeden emerald kosztuje 300, więc to się mega opłaca. Tylko że limestone się bardzo długo kopie, więc no.
Przepraszam najmocniej, pominąłem jedną rudę, więc wracamy do niej i ona. Hej, niedźwiadek. Mam nadzieję, że się zaprzyjaźnimy i nie będziesz mnie atakował, jak zwykle. Następną rudą jest złoto. I to jest jakby ruda za tier piąty. Chyba już sprawdziłem. I ona wygląda tak. Tak, to jest ruda za tier piąty, czyli dopiero za ten, co ja mam, czyli za, jeśli się nie mylę, około 6000. Więc ja się bardzo szybko kopię, o dziwo, ale jest tylko jedna. Nie możecie jej wykopać dwa czy trzy razy, musicie czekać na odnowienie. Jedno takie złoto sprzedaje się za aż 80, więc dwa razy więcej niż limestone i dwa razy więcej prawie niż srebro. Więc wow. Dobra, idziemy to sprzedać. W ogóle, czemu ja nie sprzedałem tamtych rud, co kopałem? Tego nie wiemy, ale widzicie, 80 nam przybyło na konto, więc dobra, to by był koniec tego odcinka. Subskrybujcie, lajkujcie i trzymajcie się. Cześć!